Biblia wspomina o wielu intrygujących postaciach i wydarzeniach, a jednym z najbardziej urzekających jest Nefilim. Istoty te opisywane są jako wielcy ludzie i giganci o sławie, wzbudzając ciekawość i podziw co do ich pochodzenia i istnienia. Oprócz Nefilim, na kartach Pisma Świętego znajdziemy odniesienia do upadłych aniołów i wielu innych tajemnic. Okres przedpotopowy, często nazywany okresem przedpotopowym, owiany jest tajemnicą i czcią. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby pomyśleć o tym, co naprawdę wydarzyło się podczas tych odległych dni? Jakby to było chodzić po ziemi u boku takich postaci jak Adam czy Metuszelach? Wyobraźcie sobie czasy, kiedy ludzie żyli setki lat, kiedy środowisko znacznie różniło się od tego, co znamy dzisiaj i kiedy po ziemi żyły wspaniałe stworzenia. W okresie przedpotopowym ludzkość doświadczyła bezprecedensowego istnienia. Adam, pierwszy człowiek, chodził z Bogiem w ogrodzie Eden, gdzie wszystko było doskonałe. Po wygnaniu z raju Adam żył 930 lat i był świadkiem stopniowego upadku ludzkości, gdy grzech wkroczył na świat. Metuszelach, który żył imponujące 969 lat, był żywym łącznikiem z początkami stworzenia, ucieleśniając dziedzictwo czasów, gdy ludzie byli najbliżej swego Stwórcy, a skutki grzechu nie objawiły się jeszcze w pełni. Świat, w którym żyli, był bogaty w stworzenia. Chociaż wiele gatunków, które znamy dzisiaj, wymarło, przedpotopowa ziemia była bogata w życie. Stworzenia o niewyobrażalnych rozmiarach i różnorodności prawdopodobnie przemierzały ziemię. Warunki atmosferyczne i klimatyczne Ziemi były odmienne, co prawdopodobnie przyczyniło się do wydłużenia średniej długości życia jej mieszkańców. W Księdze Powtórzonego Prawa 29:29 czytamy: To, co ukryte, należy do Pana, Boga naszego, lecz to, co zostało objawione, należy do nas i do naszych dzieci na zawsze, abyśmy wypełnili wszystkie słowa tego prawa. Zasada ta podkreśla nieodłączną granicę między Bogiem a ludzkością. Bóg w swojej wszechwiedzy wybiera, co ujawnić, a co ukryć. To selektywne objawienie jest niezbędne dla relacji pomiędzy Stwórcą a stworzeniem. Podkreśla, że chociaż człowiek jest stworzony na obraz Boga i jest zdolny do wielkiego zrozumienia i mądrości, to jednak część boskiej wiedzy jest nieosiągalna, przeznaczona wyłącznie dla Boga.
Bóg nigdy nie oznajmia wszystkiego człowiekowi. Istnieją tajemnice, które Bóg ma i zawsze będzie miał, ponieważ istniał od wieczności do wieczności. Dlatego posiada tajemnice i wiedzę o rzeczach, których nasze śmiertelne umysły nie są w stanie zrozumieć, ani nawet nie zaczynają rozumieć. Ty i ja naszymi ludzkimi umysłami walczymy o zrozumienie wieczności. Staramy się zrozumieć tysiące i tysiące lat przyszłości lub miliony lat w przyszłości. Nie możemy nawet pojąć wieczności w przyszłości, a Bóg jest istotą, która istniała od wieków, na długo przed stworzeniem jakiegokolwiek anioła, na długo przed istnieniem świata i wszechświata, na długo przed stworzeniem Michała i Gabriela. Bóg istniał od wieków do wieczności, pradawny, Bóg samoistny i wieczny. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby pomyśleć o tym, co On zrobił w tym czasie? Czy zastanawiałeś się kiedyś, co Bóg robił w minionej wieczności przed stworzeniem niebios i ziemi? Co On zrobił? Są rzeczy dotyczące Boga i wszechświata, których nigdy się nie dowiemy. Może, tylko może, dzięki łasce Bożej, będziemy mogli zadać Mu wszystkie nurtujące nas pytania. Pytania o tajemnice, których nie ma w Biblii. Jakie pytania zadałbyś Bogu? Jakie pytania chciałbyś zadać? Zapytałbym, czy istnieje cel istnienia innych planet i galaktyk, którego my, ludzie, nie możemy jeszcze zrozumieć? W miarę jak astronomowie odkrywają coraz więcej o wszechświecie, pojawiają się pytania o cel tak rozległych tworów. Jaką rolę odgrywają te inne ciała niebieskie w Twoim kosmicznym planie? Jak postrzegasz czas i przestrzeń, Boże? Dla istot takich jak my, ograniczonych czasem i przestrzenią, pojęcia te kształtują całą naszą rzeczywistość. Ale w przypadku Ciebie, Panie, który istniejesz poza tymi ograniczeniami, jak doświadczasz lub postrzegasz te wymiary? Czy koncepcja przed i po ma dla Ciebie jakieś znaczenie? Większość ludzi ma trudności ze zrozumieniem Boga w Jego pięknie i świętości. My, ludzie, staramy się zrozumieć Boga w Jego naturze i czystości, ponieważ nie jest On człowiekiem. Nie jest On istotą nieco wyższą od nas lub nieco wyższą od naszego zrozumienia. Bóg jest tak daleko od nas, że słowa nie są w stanie opisać odległości między nami, ludźmi, a świętym Bogiem. Nasze umysły nie są w stanie uchwycić ani uformować obrazu lub idei Boga.
Nigdy nie byłeś świadkiem takiej świętości. Nigdy nie widział sprawiedliwości i czystości w ten sposób. Nigdy nie był świadkiem tak wielkiej mocy i chwały jak ta, ponieważ żaden człowiek nigdy nie widział Boga i nie przeżył. Żaden człowiek nie był w stanie Go zobaczyć i żyć, gdyż przebywa On w tajemniczym świetle, w miejscu poza ludzkim zrozumieniem, gdzie oczy nie widzą, może osiągnąć. Mieszka w miejscu światła, chwalebnego i cudownego światła. Mieszka w świetle, do którego nikt nie może się zbliżyć, którego nikt nigdy nie widział ani nie może zobaczyć. Jemu cześć i moc na wieki. Amen. Pan Jezus Chrystus ma prawo posiadać tajemnice, ponieważ jest Bogiem. Bóg jest większy i mądrzejszy od nas i zawsze taki będzie. Musimy to po prostu zaakceptować. Idea, że Bóg ma tajemnicę, jest bezpośrednio powiązana z Jego naturą jako wszechwiedzącego Boga. Tak jak jedna osoba nie jest w stanie poznać każdej myśli i uczucia drugiej osoby, tak my, ludzie, również nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć umysłu Boga, ani uzyskać do Niego dostępu. Ta rzeczywistość służy nie tylko jako pokorne przypomnienie naszych ograniczeń, ale także zaproszenie do zaufania większej mądrości Boga i Jego nadrzędnym planom dla wszechświata. Zaakceptowanie faktu, że niektóre rzeczy wykraczają poza ludzkie zrozumienie, jest kluczowe dla duchowego dojrzewania. To uczy wierzących polegania na wierze i suwerennym, dobrym osądzie Boga. To zaufanie nie jest ślepe, ale zakorzenione w uznaniu historycznej wierności Boga i Jego słowa objawionego poprzez Pismo Święte. To, co Bóg postanawia objawić, ma na celu dobro ludzkości, a Jego celem jest prowadzenie, instruowanie i wspieranie swego ludu. Prawa i przykazania dane Mojżeszowi, które muszą być przekazywane z pokolenia na pokolenie, są częścią rzeczy objawionych, aby kultywować życie w posłuszeństwie i oddaniu Bogu. Pojęcie to jest szczególnie ważne w kształtowaniu reakcji człowieka na tajemnice i niepewności życia. W świecie, w którym ludźmi często kieruje potrzeba kontroli i zrozumienia, idea, że istnieją dziedziny wiedzy, które pozostają wyjątkowo boskie, może być zarówno wyzwaniem, jak i pocieszeniem. Stanowi wyzwanie, ponieważ konfrontuje się z ludzką dumą i pragnieniem dominacji nad wszystkim. Pocieszające, ponieważ zapewnia nas, że złożoność i chaos życia podlegają boskiemu rządowi, wykraczającemu poza to, co możemy w pełni zobaczyć i zrozumieć.
To, co ukryte, należy do Pana, Boga naszego, ale to, co objawione, należy do nas i do naszych dzieci na zawsze, abyśmy wypełnili wszystkie słowa tego prawa. Ludzka duma tego nienawidzi. Ludzka duma gardzi tym wersetem, ponieważ wyraźnie pokazuje, że istoty ludzkie nie mają kontroli. Ten świat jest pełen złych mężczyzn i kobiet, którzy spędzają lata na ziemi, dopuszczając się niewyobrażalnych czynów zła i z ludzką dumą wierzą, że mają kontrolę. Bóg pozwala im działać i korzystać ze swojej mocy w świecie, ale pewnego dnia Bóg, który wie wszystko, ich osądzi. Są na tym świecie mężczyźni i kobiety, którzy szczerze uważają się za bogów. Postrzegają siebie jako wzniosłych i wzniosłych, podczas gdy w rzeczywistości są niczym więcej niż prochem. Jest tylko jeden Bóg, a ten werset z Powtórzonego Prawa 29:29 ukazuje, jak wielki i wywyższony jest ten prawdziwy Bóg, który naprawdę panuje nad wszystkim i wie wszystko. Żyjemy w epoce, w której ludzcy mężczyźni i kobiety potwierdzają swoją władzę nad innymi, jakby byli samym Bogiem Wszechmogącym. Jednakże werset ten podkreśla, że istnieje nad nimi siła wyższa i nadchodzi czas, kiedy będą musieli zdać sprawę przed Bogiem, który wszystko wie i widzi. Ludzka duma nienawidzi tego poglądu, że nie jesteśmy na szczycie, że nie mamy kontroli. Jak myślisz, dlaczego na przestrzeni wieków mężczyźni i kobiety próbowali wyleczyć śmierć, opóźnić ją lub usunąć ją z równania? Ale śmierć pozostaje 100% wskaźnikiem sukcesu. Ludzka duma w obliczu faktu, że istnieje Bóg poza ludzką kontrolą, nienawidzi tej rzeczywistości. Wieczność nadchodzi dla nas wszystkich. Wieczność nadchodzi i nie może się zatrzymać i nie zatrzyma. Istnieją siły, które działają daleko, poza naszym zrozumieniem i zrozumieniem. Nadchodzi wieczność i myślę, że naprawdę tego nie rozumiemy. Czy rozumiesz wieczność? Chyba nie do końca to rozumiemy. Jak moglibyśmy przecież wszystko, co znamy i działamy, jest na czas. Hendrik Willem van Loon stwierdził, że na północy, w krainie zwanej Swithiot, znajduje się góra długa na 160 km i wysoka na 160 km. Raz na 1000 lat mały ptak przybywa na tę górę, aby naostrzyć swój dziób. Kiedy góra zostanie całkowicie zniszczona, minie jeden dzień wieczności. Żywa metafora wieczności Hendrika Willema van Loona, opisująca małego ptaszka, który co 1000 lat ostrzy dziób na górze, stanowi wymowną ilustrację szerokości i niezrozumiałego trwania wieczności. Pojęcie tak rozległe, że stanowi wyzwanie dla naszego codziennego zrozumienia i doczesnego doświadczenia.
Ten obraz, na którym całkowita erozja ogromnej góry oznacza zaledwie jeden dzień w wieczności, uwydatnia kontrast pomiędzy nieskończoną naturą Boga a skończoną egzystencją ludzkości. W kontekście powtórzonego prawa 29-29, który mówi o różnych rzeczach tajemnice należące do Boga, ta metafora wzmacnia przesłanie, że istnieją aspekty wszechświata i Bożego planu, które są poza ludzkim zrozumieniem. Tak jak ptak powoli niszczy górę, tak nasze zrozumienie wiecznej natury Boga stopniowo się rozwija, choć nigdy nie możemy go w pełni zrozumieć.